Patrzcie, jak ona wygląda. No czarna morda. No, daj głos. Daj głos. O, bidula. <laughs> Co ja się mam? Dzisiaj zobaczcie, jak ten pies wygląda. <laughs> Czarny. A, jak widzicie, jestem na swoim, jednym ze swoich tych lepszych pól takich. Ale tak jak widzicie, nie jest całe przeorane, nie? Natomiast tam, gdzie nic nie wychodziło, jest całe, ale ja wolę iść tutaj, bo na tym kawałku na pewno mogę więcej znaleźć jak tam na całym polu. Także witam was na kolejnym filmie. Nie będzie łatwo, bo się wczoraj przeorane, wczoraj wujek jechał, widziałem z pługiem, także mówię, dzisiaj muszę. Ale patrzcie od razu, co wpadło. <laughs> Pierwszy, dosłownie pierwszy fant i taki mały dzwoneczek. Ja pierdzielę, no powiem wam, mega fant na rozpoczęcie. Ja wiem, że tutaj będą dzisiaj, powiem to, powiem to, petardy. <laughs> Pozdrawiam Adiego Wejherowo. I zobaczcie, ten dzwoneczek tu ma taki jeszcze haczyk, tak jakby tam w środku miała być serduszko jego, ale wątpię, żeby to się zachowało. Takiego małego, ale noga mi się zapada. <laughs> Takiego małego jeszcze nie mam dzwoneczka i nie będę przedłużał, po prostu lecimy dalej. No i idę sobie tam z dołu, ale się ciężko idzie, powiem wam. Ciężko się idzie, bo się zapada noga, gorzej jak normalnie, nie wiem, w jakimś bagnie. Ale mamy chyba pierwszy, pierwsze kółko. Zadzwoniło. Jest na wierzchu, bo tak jak powiedziałem, no ściernisko jest złe, bo jest z łęciny i trzeba wysoko cewkę trzymać. A przeorane jest złe, bo się prze, przewaliło do góry nogami. Jest napowietrzona ziemia i wykrywacz też nie pracuje tak jak trzeba. Ale jest szansa, że to, co było głęboko, jest teraz na wierzchu, bo zobaczcie, ze trzydzieści centymetrów ten pług przewraca. I mamy. I mamy Weimara, dziesiątkę złoto Weimaru. <laughs> Super. Ale ta, powiem wam, nawet chyba lepiej zachowana jak te, co tutaj na tym polu wychodzą, bo one wychodzą, nawet te Weimary zjedzone. Także mamy pierwszą fajną monetkę i lecę dalej. W ogóle poranek wrześniowy, będzie gorący, krótki rękaw. I patrzcie, mam kolejne chyba kółko. W bryłce jest. Teraz tych, czy, czy to moneta, czy guzik.
Guzik był, ale taki podjechaniec. Wyszczerbiony na dodatek. Także lecę dalej. Jest kolejny fajny dźwięk. I widzę jakby kółko w grudce ziemi. O tu. No ale jak widzicie, kolejny guzik. Czy na nim coś jest? Czy na nim coś jest? Coś jest, powiem wam. Taka gwiazda. Jakby czy coś. Na zdjęciu widzicie tutaj słońce daje fest. Gwiazda, kwiat, coś takiego. No to fajny fant. No i co, lecę dalej, nie? Do następnego dołka. Patrzcie, kto mnie odwiedził na wykopkach znowu. Jeśli się wyrwała, to jest Luna. Luna. O, widzicie? Luna reaguje na Lunę. No i będzie biegała teraz za mną, o tu, pomagała mi kopać. O, o, takie numery. No, nie, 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 ty nie będziesz mi tu szarpała. Uciekaj do domu lepiej. O. No i mam towarzyszkę teraz. No. Ale to brzdęgoliło, powiem wam. Strasznie mocno brzdęgoliło. To jest jakiś, nie wiem co to jest. No, pewnie jakiś od szafki, może od szuflady taki ten. Albo coś innego. Dobra, tyle.
Kolejny guzik. No, fajnie się zaczęło, a zaczynam coraz dłużej chodzić i sygnałów coraz mniej. Powiem wam, że Luna mi cały czas towarzyszy w dzisiejszych wykopkach. Zaraz pewnie przybiegnie, bo tylko tak odbiega i przybiega. O, a ja mam kolejny krążek i wam powiem, że to będzie... Nie wiem, co to będzie. <laughs> Może trzy fenole pruskie, ale powiem wam, że tragedia. Dobra, to będą trzy fenole pruskie, ale blaszka. Ale jest herb. Przynajmniej tam było widać coś, a tutaj z tej strony, gdzie data, nic nie widać. <laughs> O, ale te fenole u mnie pruskie to już tragedia, ale jest kolejna moneta. Można powiedzieć. O, psina tam gdzieś na ogrodzie. Za motylami, za ptakami. Dobra, w końcu jakiś dobry dźwięk. I D stał jak w mordę, strzelił. Czas na Colgate. Mamy coś. Kolejna monetka. Ale wycieruch totalny. Luna, uciekaj. Zobaczcie, kolejne mam trójkę chyba fenolotą pruską. Po wielkości na pewno, bo to inna moneta nie może być. No kurde, szkoda, że takie zajechańce, zobaczcie. Tak jak herb widać jeszcze z jednej strony, o tutaj, tak z drugiej strony nie widać nic. Zostaw to. Patrzcie, jak ona wygląda. No czarna morda. No, daj głos, daj głos. O, bidula. <laughs> Co ja się mam? Dzisiaj zobaczcie, jak ten pies wygląda. <laughs> Czarny. Może być coś pięknego, a może być jakiś falstart, ale zobaczymy to sami. Póki Luna mi nie przeszkadza, bo już mnie zaczyna denerwować. Tutaj widzicie to kółko? Duże. Teraz pytanie, co to jest? Już chyba wiem, co to jest. Niestety to duże kółko to był zegarek. Ludzie, kurde, uciekaj mi stąd. Patrzcie, ona mokra jest i się trzepie. Trzepie się, wszystko na mnie <laughs> leci. No jak ty wyglądasz? Jak jakiś, no. Uciekaj. Także mamy kawałek zegarka, to, to co z niego zostało raczej. Dobra, nie będę tutaj się męczył, bo i tak nic nie widać na tym kółku, tylko trybik w tym miejscu.
Ale upał, powiem wam. Upał, na jesieni mamy upał. Oj, ciężko jest dzisiaj. A ja mam kolejną monetkę. I kolejny fenol pruski, ale na tym to już nawet nic nie widać. Tylko po cienkości jego wiem, że to na pewno był ten fenol. Wariat leci, o, cała brudna. Towarzyszy mi dzisiaj przez cały wypad prawie, że. Mam kilka guzików takich małych jak ten fenol. To ich też nie pokazywałem, bo mi się po prostu nie chciało w tym upale tu męczyć i nagrywać tego, wyciągać to wszystko. Na koniec, na podsumowaniu zobaczycie, bo te guziki i tak nie były, co można powiedzieć, no nie tyle, że warte pokazania, ale na nich nic nie ma, także Luna, no. Dobra, moi mili, ja już muszę kończyć. Luna gdzieś tam się włóczy, cały czas za mną się włóczyła do końca wypadu. Także było to, co było. Spójrzcie sami, tak rzut szybki zrobimy na koniec. Były dwie, trzy fenolówki. dziesięć fenoli z zło, złoto Weimaru. Tu prawdopodobnie jeden fenol pruski. Trzy fenolówki pruskie oczywiście, nie wiem czy powiedziałem. Zatarte na maksa, nic nie widać. Czyli mamy cztery monety, mamy jakiś tam guzików. O, patrzcie, o, ten był fajny. Ten był ciekawy. Guzik. I jeszcze do tego raz, dwa, trzy, cztery, sześć innych guzików. Zegarek, podstawki od żołnierzyka dwie, jedna nie ma, dziewięć gdzieś zgubiłem. Połamane klamerki. O, ta ciekawa stara jakaś chyba była. Takie coś z ołowiu. No i tyle, no, co wam powiem. Aha, no dzwonek przecież fan dnia. <laughs> O dzwonku bym zapomniał. Piękny dzwoneczek. Także wypad był super. Nie wiem, czy będzie druga część, czy tylko sklecę z tej części krótszy odcinek. Bo w sumie chodziło się fatalnie po tym polu. Czekam, aż może wujek to przerówna i wtedy będzie można normalnie pochodzić sobie. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Już nie przedłużam naprawdę, bo zagadam się do koniec świata i pozdrawiam was gorąco. Dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że zapraszam oczywiście do następnego filmu albo następnej części filmu. Także trzymajcie się, cześć.